Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w Kryptoblogerze. Ja mam na imię Rafał i w dzisiejszym odcinku pokażę Ci, w jaki sposób przelać kryptowaluty z giełdy Bitbay na giełdę Binance. Na tym kanale znajdziesz również dedykowane playlisty dla giełdy Bitbay oraz Binance. Tam jest więcej tutoriali o tym, w jaki sposób wypłacać pieniądze, w jaki sposób handlować na tych giełdach. Także jeżeli chcesz się uczyć o kryptowalutach, to subskrybuj ten kanał i daj lajka. Żeby wypłacać pieniądze bądź kryptowaluty z giełdy Binance, trzeba mieć drugi poziom weryfikacji. Przy pierwszym poziomie możesz wpłacić pieniądze, natomiast żeby wypłacić, musi być drugi poziom. Dlatego najpierw sobie to zrób. Kiedy już masz zweryfikowane konto, przechodzisz do dashboard, w prawym rogu wypłaty. I gdybyśmy chcieli wypłacić sobie pieniądze na konto, to tutaj korzystamy z tej opcji, po prawej stronie fiat, polski złoty, ale na tą chwilę chcemy przelać kryptowaluty na inną giełdę. Różne kryptowaluty mają różne opłaty za transfer i niektóre kryptowaluty mają dość wysoką, wysoką opłatę. Ja głównie przelewając kryptowaluty z Bitbay na Binance korzystam z Litecoina, z Trona albo ze Stellara. Na przykład skorzystajmy z Trona. Żeby podać ten adres, muszę wejść sobie na giełdę Binance. W tym miejscu jesteśmy, logując się do giełdy Binance. Teraz wchodzimy w portfel, wpłata, tutaj na żółto po lewej stronie. Zdeponuj kryptowaluty i tutaj sobie wybieram Tron, skrót T R X. Tak. Nazwa sieci Tron, T R X, średni czas przybycia dwie minuty, minimalna wpłata tutaj jest podana. I teraz tak, adres. Nigdy nie przepisujcie adresu. Ja sobie go kopiuję, wklejam tutaj. Zawsze sprawdzam cztery pierwsze i cztery ostatnie literki, żeby przypadkiem nie pomylić adresu. Możliwe jest coś takiego, że hakerzy w momencie, kiedy na przykład ty sobie kopiujesz, tak, kontrol C, to on podstawia teraz do schowka inny adres i wklejając możesz wkleić inny adres tutaj, dlatego trzeba zawsze sprawdzić, czy on jest, czy on jest poprawny. T F pięć P, T F pięć P, W V I B, W V I B. Ok, zgadza się. No dobrze, no to na potrzeby tego filmu zróbmy sobie taki przelew. Ja tutaj nie mam Trona, ale mam parę złotówek, więc zakupmy. Tron, wystaw ofertę, najniższa cena to dwadzieścia dziewięć groszy. Kup. Dobrze, oferta została zrealizowana. Tutaj wyświetliło mi się, ile mam teraz Trona. Wracam do dashboard, wypłata, Tron.
Jeszcze raz sobie skopiuję ten adres T F pięć P W V I B, zgadza się. Powiedzmy, że wypłać wszystko bez komentarza. Powiedzmy, że dodaj do listy odbiorców. Ja sobie wpiszę Tron, Binance, wypłać. Operacja została zlecona poprawnie, zamknij. Dobrze, czyli Tron leci teraz na Binance i jeszcze chciałem Wam powiedzieć coś ważnego. Pamiętajcie, że kiedy przesyłacie kryptowaluty, to zawsze musicie przesyłać je na ten sam adres. Jeżeli na przykład przesyłamy Bitcoina, to on musi trafić na adres Bitcoina. Nie możecie na przykład przesłać Bitcoina na adres Bitcoin Cash, bo go stracicie. Tak samo nie mogę wysłać Bitcoina na adres Ethereum, bo go stracę. I kiedy, o, na przykład tutaj wejdę, wejdę sobie w wpłatę, za chwilę zostanie wyświetlony adres do wpłat waluty Bitcoin. Wpłata innej waluty niż Bitcoin, Bitcoin Cash, Bitcoin Gold, Bitcoin S V na ten adres może skuto-, skutkować niezaksięgowaniem środków na koncie i poważne trudności w ich odzyskaniu. I kiedy kliknę sobie jakąkolwiek kryptowalutę, to właśnie tutaj będę miał informację o tym, z jakiej sieci ona korzysta. Na przykład załóżmy Mana, czyli Decentraland. Mana jest tokenem Ethereum. Wpłata na ten adres innej waluty niż Decentraland, w tym innych tokenów opartych Ethereum, jak i wpłaty samego Ethereum może skutkować niezaksięgowaniem środków na koncie. Czyli zawsze przesyłając kryptowalutę, sprawdzamy sobie mm, adres tego portfela, na przykład Lisk, wpłata i tutaj pokazuje mi się adres do wpłaty. Różne kryptowaluty, różne tokeny mają różne adresy. Widzicie, ten adres całkiem inaczej wygląda niż na przykład adres Bitcoina. Kiedy wejdziemy w dashboard, tutaj po, po prawej stronie mamy historię. osiemnaście minut temu zaksięgowałem ten przelew, sześć minut temu nastąpiła wypłata środków, czyli teraz wchodząc na giełdę Binance, handluj, konwersja. Znajdźmy sobie Trona, Max, no i dostałem już kryptowalutę Tron na giełdę Binance. Pamiętaj o tym, że na tym kanale znajdziesz playlisty dedykowane giełdzie Bitbay oraz giełdzie Binance, więc tam możesz znaleźć więcej filmów, e, tłumaczących, w jaki sposób handlować czy przesyłać kryptowaluty. Jeżeli ten film był pomocny, to subskrybuj kanał, daj lajka i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!